Współczesna elektronika jest do bólu nudna. Nie ma w niej już nic ciekawego, nic interesującego, nic, co wyróżniałoby was z tłumu. Wszystkie komputery wyglądają tak samo, e, wszystkie systemy, e, może jeżeli nie wyglądają tak samo, to wyglądają bardzo podobnie do siebie. Wszystko jest płaskie, wszystko jest skonstruowane tak, żeby każdy idiota wiedział, w co kliknąć. Tylko że po pierwsze, ja nie jestem idiotą i mam nadzieję, że moi widzowie również nie. Po drugie, ja dorastałem w czasach, gdzie każdy próbował jakoś skustomizować swój system, pobierał pełne wirusów zresztą skórki, czy to do Windowsa X P, czy do późniejszych systemów, próbował w jakiś sposób przerobić e, swoje urządzenie tak, żeby było spersonalizowane. Co więcej, twórcy oprogramowania również tak tworzyli to oprogramowanie, tak tworzyli te, e, swój, swój software, żeby też w jakiś sposób wyróżniało się to z tłumu, albo żeby też można było do tego instalować swoje e, skórki, e, swoje customizowalne, swój, wprowadzić w to wszystko jakiś swój styl. I została mi miłość do tego i do niedawna to była tylko tęsknota, ale do niedawna, bo sprawiłem, że mój współczesny komputer, współczesny z małą gwiazdką, do tego przejdziemy potem, ale współczesny komputer, na którym wykonuję codzienne moje czynności, czy to programuję, tworzę gry ostatnio, czy, czy to programuję, tworzę gry, czy po prostu przeglądam internet, generalnie działam sobie. Ten komputer działa, ma najnowsze oprogramowanie i daje sobie z nim radę bez problemu, a jednocześnie wygląda, jakby był sprzed dwudziestu lat. I opowiem wam dzisiaj, jak to zrobiłem i co się na to wszystko składa. Zacznijmy od samego komputera. To jest mój laptop i to jest w sumie najtrudniejszy do zdobycia element z tego wszystkiego, o czym będę dzisiaj opowiadał, ale to nie znaczy, że nie możecie skorzystać z jakiegoś innego e, kompa, który wygląda w miarę retro, bo są też inne kompy, które wyglądają w miarę retro. To jest chyba najbardziej retro współczesny komputer, jaki możecie dostać. E, seria tych komputerów, bo to jest Panasonic C F S Z pięć i on ok, właśnie to jest ta gwiazdka przy współczesnym, nie jest najnowszy, bo e, on jest chyba z dwa tysiące szesnastego roku, ale wciąż dwa tysiące szesnasty to jest dwa tysiące szósty, to jest punkt pierwszy. E, a punkt drugi jest taki, że komputery z dwa tysiące szesnastego bez problemu jakby do podstawowych zastosowań wystarczą. E, I jeżeli ktoś by chciał naprawdę grubo polecieć i mieć faktycznie tak wyglądający współczesny komputer, to e, ta seria tych laptopów w tej obudowie jest produkowana do dziś i możecie sobie kupić taki komputer dziś z najnowszymi, z najnowszym procesorem, z najnowszymi podzespołami. Nie będą to podzespoły z kosmosu, ale będą to świeże podzespoły, które bez problemu sobie dają radę i nawet te podzespoły sprzed dziesięciu lat dają radę.
E, jedyny mankament tego całego wariactwa jest taki, że trzeba sobie te laptopy sprowadzać z Japonii, bo to jest laptop sprowadzony z Japonii i nie ma ich dostępnych na żadnym innym rynku. E, opowiadałem o nim w innym moim filmie, ale generalnie tak. To jest punkt pierwszy, czyli laptop, który wygląda retro, a nie jest retro laptopem, obsługuje najnowsze e, oprogramowanie i ma i piątkę bodajże generacji szóstej, e, a wygląda, jakby miał jakiegoś Intel Pentium Core dwa Duo. E, I jest mega lekki. Mega zwraca uwagę ludzi i powoduje, że ludzie tak się patrzą, mówią, czekaj, co ty tu masz, jakby, jak, dlaczego to tak wygląda, dlaczego to wygląda jak z dwa tysiące szóstego roku i co, i ty tu normalnie na tym pracujesz, nie? Na studiach nieraz miałem taką sytuację, że ludzie to rozkminiali, co, co to jest, nie? E, I zawsze jest fajna historyjka z tym, ale sam laptop to nie jest wszystko, bo okej, on tam shipuje z Windowsem dziesięć, e, ale ja nie mam na nim Windowsa dziesięć, e, dzięki Bogu, e, nie zwariowałem jeszcze, mam na nim, słuchajcie, Linuxa. System na tym, na tym komputerze to jest zwykły Linux Mint. I generalnie dlaczego mam Linuxa? Opowiadałem też o tym w innych filmach, ale kluczem jest to w tym filmie, że Linux w, jakby w porównaniu do Maca czy Windowsa pozwala na kustomizację tego systemu. To znaczy wręcz nie tylko pozwala, a wspiera i zachęca do kustomizowania tego systemu i macie w internecie kupę, kupę różnych e, skórek, e, skinów do Linuxa, które są natywne, po prostu wgrywane do waszego desktop environmentu. Zależy, jakiego Linuxa macie, zależy, jakie macie środowisko graficzne, ale to wszystko jakby jest, jest tego w opór i, i, i możecie na najróżniejsze sposoby instalować sobie na Linuxie e, skórki. I to mogą być skórki w stylu Windowsa dziewięćdziesiąt pięć, Windowsa X P, Windowsa Visty, albo zupełnie nowe, najróżniejsze style, które trzymają klimat. Ja postanowiłem ten komputer, ponieważ on jest powiedzmy wizualnie z roku dwa tysiące piątego, ósmego, dziewiątego, zrobić go troszeczkę w stylu takiego Frutiger Aero, Windowsa Visty, e, tylko że nie jako Windows Vista, nie chcę, żeby to, to był Windows Vista wizualnie, tylko żeby to był taki odrębny od wszystkiego system, który wygląda tak, jak chcę. E, I zainstalowałem na tym Linuxie, tutaj mam Linuxa Minta z środowiskiem graficznym Cinnamon i mam tutaj zainstalowaną skórkę Ocean Blue Transparent. Ona jest właśnie taka fajna aero, przezroczysta, em, daje ten klimat, robi tę robotę e, i podlinkuję wam ją gdzieś na pewno też w opisie. Natomiast każdy może sobie tutaj skórkę dobrać tak, jak chce. Widziałem na przykład Linuxy, które wyglądają jak właśnie Windowsy z lat dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiątka piątka e, i, i, i to wszystko jest jeszcze bardziej takie kanciaste i, i oldschoolowe. E, I ta skórka to jest jakby podstawa tego całego mojego e, wyglądu. Ale oprócz samej skórki Co jeszcze tutaj wymajstrowałem, to załadowałem tutaj customowe ikonki. E, I tutaj znowu wjeżdża Windows Vista. Znalazłem gdzieś w internecie paczkę ikon z Windowsa Visty. Znalazłem te, też paczkę ikon z Nintendo Wii e, i z tej paczki wrzuciłem sobie logo ikonki Start. E, te Home z Windowsa Wii to jest u mnie Start na moim systemie, a cała reszta skustomizowałem, skustomizowałem sobie te ikonki i nie tylko ikonki folderów, czy tam przeglądarki folderów, czy em, samej przeglądarki Firefoxa, do którego zaraz przejdziemy też, e, zmieniłem na stare logo, ale też loga współczesnych programów, chociażby Obsidian, którego używam do notowania, zmienił swoją ikonkę na ikonkę notatek. Albo na przykład Moonlight, z którego korzystam do e, streamowania sobie mojego serwera do cloud gamingu, też zmienił ikonkę. E, chociażby znalazłem też oldschoolową ikonkę do Discorda, właśnie taką bardziej oddającą te, te dawne lata i też ją zapakowałem do tego systemu. Folder domowy też sobie wyposażyłem w takie customowe ikonki. To wszystko trzyma klimat, to wszystko wygląda bardzo fajnie, więc e, to jest kolejny punkt i te ikonki są mega, mega fajne, mega, mega, mega robią robotę. Ale jak już mamy system, mamy skórkę, to zostają programy, bo to też jest dosyć duży problem, żeby sprawić, że te programy faktycznie wyglądają tak jak, tak jak kiedyś. I y, wiem, że na przykład z Discorda m- można zrobić retro Discorda używając y, jakichś klientów third party typu Vencord albo Better Discord i są do tego też takie skiny. Z tym się jeszcze nie bawiłem, ale podstawowy program, który teraz używa każdy i tak naprawdę najwięcej czasu spędza w takim programie siedząc na komputerze, to jest przeglądarka internetowa. I ja używam Firefoxa akurat na tym laptopie, bo nie potrzebuję nic więcej, podstawowy Firefox mi wystarcza. I do Firefoxa możecie też zainstalować skórkę. I ja zainstalowałem tutaj skórkę Modoki Firefox, którą troszeczkę jeszcze przerobiłem, żeby pasowało do tego mojego Ocean Blue e, teamu. Pobawiłem się troszeczkę w plikach C S S tej skórki i dopasowałem kolory, ale generalnie moja przeglądarka też wygląda jak stara, dobra przeglądarka Firefox e, sprzed dwudziestu lat i jakby y, jeszcze bardziej dodaje tej głębi tego retro sprzętu i to jest najnowsza przeglądarka, tak jak system jest najnowszy i wszystkie najnowsze programy na nim działają, tak samo przeglądarka też jest nowa i wszystkie najnowsze funkcje przeglądarki na niej działają. Ale jak już jesteśmy jakby w samej przeglądarce, to warto też zastanowić się nad stronami, które odpalamy na tej przeglądarce, bo możemy iść aż tak głęboko. E, I chociażby tutaj mega popularne pytanie na moich streamach, właśnie, jak nie jesteście na streamach, to bądźcie, kick kropka com slash chudy dredd, tam regularnie się odpalam i siedzimy, gadamy, gramy w gry, rozkminiamy, także koniecznie zaobserwujcie e, mój profil na Kicku. I na Kicku, czy to na YouTubie, bardzo często pojawia się pytania, p-, pytanie, w jaki sposób zrobiłeś starego YouTube'a, stary skin YouTube'a. E, I ten stary skin YouTube'a, z którego korzystam, to jest wtyczka YouTube Redux. E, używam też e, Używałem też innych, próbowałem z innymi wtyczkami, które nawet troszeczkę wcześniejsze wyglądy YouTube'a przywracały, ale one nie do końca dobrze działały u mnie i dlatego zdecydowałem się właśnie na używanie YouTube Redux, który przywraca ten wygląd powiedzmy z dwa tysiące trzynastego roku, dajmy na to. I zrobiłem to w ogóle, to też był spontaniczny ruch i mam to też na głównym komputerze, który już nie wygląda retro, też używam YouTube Redux, bo w pewnym momencie YouTube jakieś totalne, dziwne, eksperymentalne zmiany w layoutie wrzucił i ja nie chcę być jakimś pieskiem eksperymentalnym Google'a, dlatego w końcu wgrałem sobie taką wtyczkę, która, która przywróciła mi po prostu ten jeden stary wygląd i całe szczęście twórca YouTube Redux pilnuje, żeby, żeby ta, ta wtyczka działała mimo kolejnych zmian strony YouTube'a i cały czas mam swój stary layout, do którego jestem po prostu przyzwyczajony i cieszy mnie to, że jakby nie muszę na siłę się pchać w te wszystkie nowe U X-owe zmiany, które ani mi nie odpowiadają, ani też nie uważam, że są lepsze. I to wszystko można pociągnąć dużo dalej, bo wiem, że są na przykład alternatywne wyszukiwarki, które e, naśladują Google'a e, z dawnych lat i, i, i też możemy sobie po prostu korzystać z Google'a, ale, ale w starym stylu. I, i, i kombinować można na różne sposoby. Jest też chociażby, jeżeli używacie Linuxa i tęsknicie za starym dobrym Winampem, to jakiś czas temu Winamp wszedł w open source i Winampa też możecie mieć. To się nazywa, poczekajcie, zapomniałem nazwy. O, mam. Q M M M P. I Q M M M P to jest właśnie Winamp yy, i wszystkie skiny Winampowe działają na nim, tylko że jest to pod Linuxem, jest to jakby yy, program na bazie Winampa, który zachowuje ten cały stary, dobry styl. No i właśnie w ten sposób sprawiłem, tak naprawdę spełniłem może, można powiedzieć, jakieś moje małe marzenie, czy mój mały cel, żeby e, system, na którym korzystam powiedzmy na co dzień e, z różnych narzędzi, czy to właśnie z Godota przy robieniu gier, czy to właśnie e, gdzieś tam e, bardziej mobilnie, bo, bo mam swój główny desktop tutaj w studio, ale, e, ale bardziej mobilnie sobie działam też e, na tym laptopie, czy gdzieś wyjeżdżam, czy na studiach, bardzo dużo na nim klikam i dzięki temu mój powiedzmy podstawowy laptop wygląda jak laptop z roku dwa tysiące szóstego, a nie jest laptopem z roku dwa tysiące szóstego. Eee, No i włożyłem w to dużo serducha, żeby to wszystko ogarnąć. Wiem, że jest jeszcze dużo takiej kustomizacji przede mną i co jest piękne w świecie linuxowym, że bardzo dużo kustomizacji tak naprawdę e, powstaje cały czas dzięki społeczności i społeczność cały czas dodaje jakieś nowe, czy to alternatywne programy, czy to możliwości modyfikacji chociażby właśnie przeglądarki, czy różnych stron, dzięki czemu e, cały czas możemy się cieszyć starym, nostalgicznym stylem, ale we współczesnym wydaniu, bo to jest chyba to, co mnie najbardziej jara, jeżeli chodzi o nostalgię, to przywracanie tej nostalgii, ale nie w taki sztuczny sposób, wracając do dawnych lat e, i oglądając koniecznie stare strony na starych przeglądarkach, na starych komputerach, tylko posiadanie w miarę współczesnego sprzętu, który jednak zachowuje w jakiś sposób tę duszę. E, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować. Bądźcie na Discordzie, bądźcie na Instagramie, bądźcie na strumykach, bo strumyki są regularnie i często. E, no i pamiętajcie, że najlepsze ciuchy, najwięcej swagu, tylko na blaw kropka p l. Jak szukacie ciuchów przede wszystkim kosmicznej jakości, w fajnym stylu, jednocześnie kupując je, wspierajcie fajnego zioma, to wbijajcie koniecznie na Blaw. E, I tyle ode mnie. Trzymajcie się. Salut.